Yo, cześć, siemanko. Z tej strony Kebus. Wszyscy mnie pytacie, czemu furia, czemu furia podrożeje, co z tą furią, wszystko, milion pytań o furię. Więc nastąpił ten film, w którym rozważę, rozwieję wszystkie wątpliwości. Aczkolwiek bardzo pokrótce wam powiem, dlaczego furia. Także słuchajcie, furia, spoko naklejeczka, fajna wygląda, tania, dostępna dla każdego. Co do Sztokholmu, ona niżej nie spadnie, yy, spadnie tylko może o dwa grosze po promocji, jeżeli chodzi o Antwerp, a jest to chyba jedna z lepszych długoterminówek właśnie pod tym względem, że nie spadnie, a jeśli spadnie, no to o dwa grosze właśnie e, podczas promocji Antwerpu. Mm, No jest to po prostu długoterminówka, o której zapominamy. Po pierwsze, jest to drużyna brazylijska, która ma dosyć agresywny playstyle, generalnie ma dosyć spory fanbase, wygląda clean, e, już mówię tutaj też nawet pod względem wyglądowym. Jest to taka naklejeczka, która rzeczywiście przyszłościowo gdzieś tam e, patrzę tylko i wyłącznie long termowo na to, e, rzeczywiście mogłaby gdzieś tam być, chcieć e, naklejana na jakieś krafty, także brałem też to pod uwagę. E, poza tym, tak jak mówię, Furia generalnie ma dosyć spory fanbase, jest to jedna z lepszych drużyn i może kiedyś będzie jeszcze lepsza, także zobaczymy, generalnie czas pokaże. Wydaje mi się, że jest to i tak jedna z lepszych opcji właśnie jeżeli chodzi o Sztokholm. Tak samo mówiłem, że Big jest ok w tym, e, w tym zestawieniu, no ale generalnie po prostu Furia to jest mój faworyt i mam nadzieję, że tak mniej więcej pokrótce Wam wyjaśniłem, o co wszystko z tą Furią chodzi. Także taki szybki odcinek, jak sobie szybko przedstawiłem, o co chodzi z tą Furią i mam nadzieję, że już nie będziecie pytać o Furię, a jak będziecie, to naprawdę jakieś konkrety. A ja dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.